Santos Świebodzin w meczu na szczycie w Zielonej Górze przegrywa z KSF-em 2-0. Jak to wyglądało z pańskiej perspektywy?
Wie pan, no teraz są emocje po meczu, nie chciałbym za dużo powiedzieć. Czegoś później mogę żałować, ale tak. Dostaliśmy szybko na samym początku bramkę po rykoszecie, gdzie według mnie faulowany był nasz zawodnik, bo jest taki przepis za nisko noga. Sędzia <laughs> zinterpretował to, że po ziemi praktycznie głową jedzie zawodnik z Falubazu, faul dla Falubazu. Straciliśmy bramkę, później Falubaz się bronił całą jedenastką, my próbowaliśmy coś skonstruować, ale do szesnastki, a później praktycznie za dużego zagrożenia nie robiliśmy. Dwie też, ja to odbieram ze swojej strony sporne sytuacje na samym początku. Zawodnik wyjeżdża sam na sam, faulowany, sędzia daje tylko, a stuprocentową sytuację ma tylko żółtą kartkę. Później według mnie brutalne wejście w środku prostymi nogami, żółta kartka, no ale tak to bywa. No. A drugą bramkę no, chyba wszyscy widzieli. Tylko sędzia widział, o co chodziło, że karnego gwizdnął. Tak jak mówiłem, są teraz we mnie emocje, bo żeśmy przegrali mecz, ale no tak to wyglądało z boku. Falubaz się mądrze bronił. My, mówię, w ofensywie za dużo dzisiaj nie zaprezentowaliśmy i przegraliśmy mecz.
Jednak humory chyba nie powinny być takie smutne, bo po meczu w Nowogrodzie, gdzie miejscowy Fadom przegrał z Zenitem Ługów, dziś automatycznie awans uzyskały obie drużyny.
No zgadza się, tylko mówię, no ja teraz patrzę na ten mecz dzisiejszy i takie są moje odczucia, mówię, może jestem bardzo krytyczny w swoich wypowiedziach, tak jak mówię, jeszcze emocje po meczu lekko trzymają, ale tak to wyglądało według mojej oceny. Podejrzewam, wasza strona, czy Zielonej Góry będzie miała inne odczucia, że karny był. Podejrzewam, jakby w KSF dostał takiego karnego, to sam by, <clears throat> że tak powiem, lekko się śmiał z decyzji sędziego, ale no przegraliśmy, no i tyle. Gratuluję drużynie Falubazu, że awansowali. Także też gratuluję chłopakom moim, że żeśmy ten awans osiągnęli. Gramy dalej, mamy teraz mecz w czwartek i będziemy grali dalej z Fadomem i później jeszcze mecz wyjazdowy. Ważne, mówię, że chłopaki bez kontuzji i tyle. Przykro tylko, że mówię w takich okolicznościach.
No bardzo fajne, zwłaszcza po wiośnie, gdzie tak naprawdę trochę inaczej już pograliśmy, mniej bramek traciliśmy. Co prawda dwa mecze zremisowaliśmy, ale 10 straconych bramek na 13 spotkań, no to wstyd już nam nie przynosi, tym bardziej, że poprawiliśmy strzelone bramki. Cieszy również fakt, że nawet w tych trudnych sytuacjach, gdzie mieliśmy dyskomfort, jeżeli chodzi o ławkę rezerwowych, bo były mecze, gdzie 10 ludzi nam brakowało, nie graliśmy z Romkiem, nie graliśmy z Filipem Kilińskim i sobie ci zawodnicy, którzy gdzieś Niejako grali jesienią, pokazywali nawet w meczu w Ługowie, że stać ich na dobrą grę, że zrobili postęp i myślę, że młodzież, która również przyszła zimą, czyli juniorzy, potrafili stanąć na szczeblu, na wysokim szczeblu i faktycznie w tej lidze okręgowej pograć tak, że ten awans zapewniła cała drużyna, łącznie z tymi, co grali jesienią, jak i tymi, którzy zimą tutaj do nas dołączyli.
Świętujemy teraz, czy odkładamy trochę na po sezonie i jeszcze postaramy się dogonić Santos i prześcignąć go w końcowej klasyfikacji?
Wie pan co, założenia moje indywidualne i prywatne takie były, żeby wygrać wszystkie spotkania. No niestety nie udało się już na meczu z Nowogrodem, ale myślę, że będziemy chcieli tą pasę podtrzymać, żeby nie przegrać żadnego spotkania, a jeszcze dołożyć te 6 punktów i spróbować powalczyć o pierwsze miejsce w lidze okręgowej. Natomiast muszę spojrzeć teraz, jak z kartkami będziemy wyglądać, bo znowu chyba Filip będzie musiał pauzę złapać. Sprawdzić muszę Pawła Wojtysiaka, ale nie ukrywam, że w Boże Ciało w czwartek na pewno ciekawe spotkanie się szykuje, tym bardziej, że przeciwnik nasz, sąsiad z Zamiedzy, szykuje niespodziankę personalną w składzie i myślę, że po przegranym Pucharze Polski, jak i spadku z drugiej ligi, no to będzie ostatnie chyba w tym sezonie ciekawe widowisko w Zielonej Górze, na które serdecznie kibiców przy okazji zapraszam.
Zatem mobilizacja może być w naszych szeregach podwójna.
No nie ukrywam, część zawodników w UKP jest tych, co współpracowaliśmy razem i z tymi chłopakami, którzy w Falubazie w tej chwili są i ze mną. Znamy się dość długo tu z boisk zielonogórskich, ze wspólnej pracy i rozgrywek, obozów, mistrzostw Polski juniorów. Myślę, że to daje takiego drugiego smaczku trochę, jak grają koledzy gdzieś kiedyś będąc przyjaciółmi z boiska, z szatni. Myślę, że może być ciekawe widowisko.
Dziękuję bardzo i jeszcze raz gratuluję.
Chciałbym podziękować kibicom również jeszcze raz chciałbym podziękować kibicom za doping, za wsparcie, bo faktycznie jako klub zielonogórski możemy się cieszyć tylko z tego faktu, że mamy czy na wyjazdach w mniejszych grupach, czy tak jak tu na Wyspiańskiego i zawsze są z nami i dziękujemy serdecznie, bądźcie z nami cały czas.